Ha! I znowu to będę robił. A, czyli znowu będę recenzował grę, która niedługo pojawi się na Wspieram To, walcząc o polską wersję językową. Tak, to zdecydowanie jest chyba moja nisza.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem moi drodzy, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony, witam Was w kolejnej wideorecenzji. I dzisiaj, tak jak już mówiłem na wstępie, gra, która niedługo pojawi się na Wspieram To, walcząc o polską wersję językową. A jest to One Deck Dungeon Chrisa Cieślika, wydane przez Asmadi Games. A jak mówimy Asmadi Games i myślimy o polskiej wersji językowej, to Czacha Games. I właśnie Czacha Games podrzuciło mi, e, właściwie zabrałem im z Pyrkonu <laughs> ten egzemplarz, żeby go zrecenzować. Za co serdecznie dziękuję, że nie stawiali oporu. <laughs> Także, no dobra. Czym jest One Deck, One Deck Dungeon? To jest karciany, karciana wersja biegania po podziemiach dla jednej lub dwóch osób, w których to podziemia są kartami, albo karty są podziemiami, natomiast cała reszta jest wykonywana przy pomocy kostek, kolorowych, ślicznych kostek. A więc karcianka z dice, placement, z dice placementem. No. No. To jak wygląda One Deck Dungeon? Zaraz Wam pokażę. A potem wrócimy do moich pięknych półek i e, powiem Wam, czy w ogóle warto to wesprzeć, czy jest to warte zachodu. Lecimy. One Deck Dungeon to gra o eksplorowaniu podziemi. E, podziemia składają się z talii kart. Ale to nie jest tak po prostu, że mamy talię kart. E, mamy do wyboru pięć różnych kart w podziemi. E, tutaj są cztery, piątą już mam wybraną i podłożoną e, pod moją kartę pomocy. Wszystkie te podziemia są trójpoziomowe, mają trzy piętra. Każde piętro dodaje pewien poziom trudności do, do naszych poczynań. O co chodzi, to za chwilę się dowiecie. Poza tym na drugiej stronie wszystkich tych podziemi jest jakiś boss, którego trzeba pokonać. No i oni są straszni, tam jest Minotaur, Hydra, Yeti, Lich i Smok. Kiedy już wybierzemy sobie nasze podziemie, możemy też wybrać, kto schodzi do, do podziemi. Mamy pięć różnych postaci. Jest, mm, o tak, jest mag, łucznik, wojownik, łotr i paladyn. Te postacie są dwustronne, ponieważ w zależności od tego, czy do lochów schodzi jedna osoba, czy dwie, no to Odwracamy odpowiednią stroną. Strona, która jest dla jednego gracza, jest nieco silniejsza. Tutaj mamy cechy. Tych cech jest więcej, mają, te cechy są silniejsze. Postać ma również więcej życia. Natomiast postać do gry dwuosobowej jest nieco słabsza, żeby zrekompensować fakt, że idą dwie osoby, żeby nie było zbyt prosto. Również umiejętności, które tutaj mamy, nieco się różnią. Dwóch, przy dwóch osobach jedna z umiejętności wpływa na naszego towarzysza. No dobra. Wzięliśmy sobie paladyna, samotnego paladyna, który zejdzie do naszych lochów. Idziemy do jaskini smoka. Mamy tutaj dużo różnokolorowych kostek, którymi będziemy rzucali w trakcie rozgrywki na, na nasze cechy. Jak się gra? Dość prosto. W swojej turze gracze mogą albo eksplorować podziemia, albo otwierać drzwi. Eksploracja oznacza dokładanie nowych kart do podziemi. Maksymalnie może być wyłożonych cztery karty. W pierwszej turze zawsze się eksploruje. Co ciekawe, na początku zawsze mija czas, czyli odrzuca się karty stali. To jest pewnego rodzaju zabezpieczenie przed tym, żeby nie siedzieć jakby w miejscu i żeby, żeby poruszać się do przodu. Tutaj dodatkowo powinienem w sumie jeszcze odrzucić pięć kart ze względu na jakby zdolność tych podziemi. No dobra. I wykładamy cztery karty drzwi zakryte oczywiście, bo nie wiemy, co za nimi jest. Druga rzecz, jaką możemy zrobić w swojej turze, to otwarcie drzwi. I w drugiej rundzie zawsze będziemy otwierać drzwi, bo dołożyć nie możemy. Dołożyć dokłada się tylko do czterech drzwi. A jako że nie możemy dołożyć, no to musimy coś otworzyć. Jak się otwiera drzwi? O tak. I pojawia się coś. I teraz patrząc na to, co się pojawiło, możemy albo stwierdzić, że ok, próbuję się z tym zmierzyć, albo uciekam. Jeżeli uciekam, zostaje to tak, jak było. Może zmierzę się z tym troszkę później. Przechodzę do kolejnej tury i znowu mam wybór eksploracja bądź otwieranie drzwi. A jeżeli staram się z tym zmierzyć, no cóż, mamy dwa rodzaje spotkań. Albo są to pułapki, na których mamy dwie opcje do wyboru, albo mamy, tak jak tutaj yy, mamy tą, tego śluza, mamy spotkania walki, gdzie jest mnóstwo różnych boksików, yy, które trzeba zapełnić. A czym je zapełniamy? No cóż, kostkami. W jaki sposób? Prosto.
Jeżeli wybieramy spotkanie, takie pułapkę, no to wybieramy jedną z dwóch opcji. W tym przypadku mogę albo rzucać na moją zdolność magiczną, albo na moją zdolność walki. W obu przypadkach mam trzy punkty, więc muszę wyrzucić jedenaście na kostkach walki. Dobra, spróbujemy. Biorę trzy kostki, bo mam trzy punkty walki. Rzucam. Było prawie dobrze. I spójrzmy, ile mamy punktów. Tak? siedem. Nie udało mi się spełnić tych warunków. Co za tym idzie, nie, nie mogę zapełnić tego pola. Dostaję jakby ujemne efekty z tego pola. Trzy rany i mija mi czas. Straszna rzecz. Bum, bum, bum. Dostałem trzy rany, zostały mi dwa hitpointy jeszcze. Co się dzieje z taką kartą? Mimo że nie udało mi się jej pokonać, zdobywam ją jako nagrodę. I teraz co mogę z nią zrobić? Mogę zrobić z nią trzy rzeczy. Albo pójdzie ona jako doświadczenie. Tutaj jest, są dwa punkty doświadczenia i to pozwoli mi przejść na wyższy poziom, jeżeli zbiorę odpowiednią liczbę doświadczenia. Mogę ją sobie podłożyć jako przedmiot mojemu bohaterowi i wtedy mój bohater zyskuje jeden punkt na przykład zręczności. Albo mogę ją podłożyć jako umiejętność i mój bohater zyska jakąś nową umiejętność w jakichś spotkaniach. Gdybym na przykład rzucił jedenaście, mógłbym ułożyć tutaj te kostki. Nie dostałbym całych tych ran, nie dostałbym tego mijającego czasu, a nadal zdobyłbym kartę do, do swojej kolekcji. A jak wyglądają spotkania walki? Tu gdzieś jakieś było. O, mamy tutaj ognistego elementala, mm, który ma dużo różnych pudełeczek do, zam- do zamknięcia. No i spotkania walki wyglądają w ten sposób, że rzucam wszystkimi kostkami, które do mnie należą, czyli tyloma, ile mam cech. No i z tego próbuję coś ułożyć, tak? Mamy tutaj jakąś szóstkę, mogę ułożyć. No i to w sumie tyle, bo reszt, na resztę mnie nie stać. Co jest ciekawe, można tutaj walczyć jeszcze o takie czarne, heroiczne kostki, które wskakują na dowolny kolor, jeżeli spełnimy odpowiednie warunki. Tak jak mówiłem, każdy poziom podziemi jest trudniejszy, a więc na każdym poziomie, jak widzicie, pojawiają się dodatkowe pudełeczka, które trzeba zapełniać w trakcie czy to walki, czy to rozbrajania pułapek i trzeba to robić, tak? Te wszystkie pudełeczka tu wchodzą, nie ma lekko, nie ma co się tutaj szczypać, słuchajcie.
Ważna jest też rzecz, że na niektórych tych pudełeczkach jest symbol tarczy i te pudełeczka muszą być rozpatrywane jako pierwsze. Jeżeli nie uda Wam się zapełnić takiego pudełeczka, takiego kwadracika z tarczą, no to nie zapełniacie nic i robi się przykro, bo każdy niezapełniony, każdy niezapełniony kwadrat daje Wam ujemne jakieś rzeczy, tak? Rani Was albo, albo stracicie czas, a więc kolejne karty, które mogłyby Was wzmocnić przed zejściem na kolejny poziom, odpadają. No i tak toczy się gra, aż dojdziemy do schodów. Jak dojdziemy do schodów, możemy zejść na poziom niżej. Cała talia jest tasowana od nowa i lecimy na drugim poziomie. Potem poziom trzeci i kiedy dojdziemy do schodów na poziomie trzecim, możemy bić się z bossem, który jest, no cóż, twardy jak cholera. I naprawdę trzeba się ładnie wytężyć, żeby zebrać przedmioty, żeby zebrać umiejętności, żeby wejść na kolejne poziomy, które dadzą nam więcej, więcej życia, czy też więcej możliwości posiadania większej liczby przedmiotów, więcej liczby, większej liczby umiejętności i będziemy mogli też mieć czarne kostki za darmo. No i tak to właśnie wygląda. Rzucamy, zapełniamy, zdobywamy kolejne karty i gdzieś w pewnym momencie giniemy, bo gra do łatwych nie należy. No dobra, to mniej więcej tyle. Podsumujmy to. No dobra, i tak oto wygląda One Deck Dungeon, czyli karciano-kościane łażenie po lochach i zabijanie wszystkiego, co się rusza i na drzewo nie ucieka. Chociaż skąd tam drzewo... Dobra, nieważne. E, <laughs> Okej, co mogę powiedzieć? Po pierwsze, wiecie, że lubię kości, wiecie, że lubię nimi rzucać, lubię je przydzielać, lubię karty, więc One Deck Dungeon ma wszystko, co powinno mi się podobać, co powinno windować tę grę na, na, na gdzieś tam na wyżyny. Ale przyznam, że mam z nią pewne problemy, chociaż generalnie trafiła mi, trafiła mi w serducho w jakiś tam sposób. No ale po kolei. Podoba mi się sama idea tego kościano-karcianego łażenia po lochach. Podoba mi się tworzenie tych lochów, otwieranie tych drzwi. Podoba mi się sposób walki. Rzucamy kośćmi, potrzebujemy pewne wyniki, przydzielamy je, chociaż Mam trochę problemy z, jakby z samym rozwojem tej walki, ale to za chwilę. Podoba mi się właśnie zróżnicowanie tych potworów, że część, na część potrzebujemy magię, gdzieś tam potrzebujemy siły, zręczności. Tutaj więcej jakby w, w zręczności musimy silniejsze kostki przydzielić. Fajnie to, fajnie to ze sobą współgra. To, że potwory mają różne moce jeszcze dodatkowe, specjalne, które coś tam robią. Absolutnie jestem ok z tym, co tam się dzieje. Natomiast mam problem z, jakby z zakończeniem samej walki, że niezależnie od tego, jak nam pójdzie, to i tak zdobywamy trofeum. I tak jakby pokonaliśmy potwora, dostajemy doświadczenie, dostajemy, dostajemy albo tam nowy skill, albo nową umiejętność, albo dostajemy przedmiot. Nawet jeżeli mieliśmy pecha i nie udało nam się jednej kratki nawet za, zategować, tak? Jasne, <laughs> jak nam się nie uda zakryć chociaż jednej kratki, prawdopodobnie nie żyjemy. Jest taka możliwość, ale nadal, jeżeli przeżyliśmy na oparach hitpointów, punktów życia, no to i tak dostajemy nagrodę, niezależnie od tego, co się stało. To mnie trochę drażni. Tak trochę kłóci mi się e, z całą tą ideą, ale z drugiej strony no, gra jest trudna. Na początku, kiedy jesteśmy słabi, może być ciężko z pokonaniem od A do Z potwora i z rozwinięciem się, więc wprowadza to jakiś balans, choć troszeczkę jest to słabo klimatyczne. No ale z drugiej strony to jest filler karciano-kościany, więc może tu nie miało być aż tyle klimatu. Kto wie. Druga rzecz. One Deck Dungeon to gra dla jednej lub dwóch osób i to się fajnie balansuje, to, to działa, ponieważ jednoosobowy bohater, tak, którym gramy w, jedną, w jednego człowieka, jest silniejszy, ma więcej hitpointów, ma więcej kostek na poszczególnych cechach, ma skille, znaczy ma jeden ze skilli troszeczkę inny, który odnosi się do niego, a nie do towarzysza. Natomiast dla dwóch osób ci bohaterowie dwuosobowi są lekko słabsi, mają mniej życia, mniejsze, słabsze cechy. Dodatkowo umiejętność, jedna z umiejętności odnosi się do współtowarzysza, wspomaga go jakby w walce. I to fajnie gra, to fajnie ze sobą współgra, bo czujemy tak, że jak idziemy we dwie osoby, to jest troszeczkę trudniej dla nas, ale i troszeczkę łatwiej. Tam jak w sumie policzyłem, to idąc w dwie osoby mamy jedną kostkę więcej niż idąc solo.
Ale pomimo fajnego balansu, przyznam się szczerze, że grając solo wynudziłem się jak mops przy tej grze. Tak są kości, tak są karty, rzucam, przydzielam, ale jest to, dla mnie było to tak nudne jak flaki z olejem. Po prostu ech, przyznam się, grałem wiele gier solo i zawsze były jakieś emocje. Tu nie czułem żadnych, autentycznie żadnych emocji grając solo. Turl, mm, mm, okej, next, turl. Może to dlatego, że w zasadzie nie było tu decyzji. Nie miałem jakichś takich fajnych decyzji. E, grając w dwie osoby, mamy dwie pule kostek, które przydzielamy razem, ale no, mogę pomóc swoim skillem, swoją, swoją umiejętnością drugiej osobie. Kiedy zbieramy trofeum, no to decydujemy wspólnie, czy to ma być na doświadczenie dla nas obu, czy przedmiot, jeżeli przedmiot, to dla kogo, czy umiejętność, jeżeli umiejętność, to dla kogo. Są, jest, jest jaka, jakaś, wiecie, to, że jest akcja z inną osobą, daje tej grze według mnie bardzo dużo. Samemu nie chcę w to grać. Autentycznie to jest, nie chcę, po prostu nie. Samemu w to już nie zagram, bo jest nudne. I tyle. A jeszcze jedna dosyć istotna rzecz. W tym pudełku miałem oryginalne zasady, wersja jeden zero i e, <laughs> na szczęście polska wersja będzie miała poprawione zasady, bo wyszły poprawione zasady od Asmadi Games. Dlaczego poprawione? Ponieważ to, co tu jest oryginalnie, to jest orka na ugorze. To jest tak frustrująca gra, jakich mało. Ona jest trudna sama z siebie, ale oryginalne zasady czyniły ją jeszcze trudniejszą, jeszcze bardziej wkurzającą. Jasne, to jest kościanka i tutaj jest losowość, ale to była taka losowość, która nie chwytała za gardło, ale dawała w ryj i to od razu. To jest, ja nie lubię czegoś takiego, kiedy losowość jest frustrująca, a oryginalne zasady sprawiały, że taka była. Natomiast poprawione zasady troszeczkę, troszeczkę złagodziły tę grę. Ona nadal jest trudna, ale troszkę łatwiej jest, troszkę łatwiej jest podnieść swój poziom, troszeczkę łatwiej jest niektóre umiejętności odpalić. Lekko nam to pomaga, ale nie czyni tej gry, z tej gry spacer, spaceru po parku. To jest fajne. Więc e, jeżeli macie angielską wersję, pamiętajcie, są już nowe zasady, a polska wersja będzie z nowymi zasadami, więc będzie fajnie. No dobra, czas na moje trzy pytania, trzy odpowiedzi. Po pierwsze, B G G-owa ocena dla One Deck Dungeon. I to jest, to jest siódemka.
To jest siódemka, przy czym pod uwagę biorę tylko dwuosobowy tryb, ponieważ solo to jest... Nie będę nawet dawał oceny, tak? Nie chcę wam mieszać w głowach. Solo nie. E, siedem. Sympatyczna rzecz, tak? Sympatyczna, krótka rzecz. Chętnie zagram, czekając na innych graczy, jeżeli będzie mało ludzi, chętnie zagram w przerwie jakiejś, bo to jest szybkie, turli, turli, pozabijajmy jakieś, jakieś potwory. Jest, jest naprawdę sympatycznie. Siódemeczka dla One Deck Dungeon ode mnie. Druga rzecz, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Ja ją znalazłem za sto złotych gdzieś w sklepach. Natomiast nie wiem, po ile ona będzie na wspieraczce, ale podejrzewam, że droższa nie będzie. Za sto złotych, no, mógłbym ją kupić. Ale jak tak chętnie jakieś osiem dych, coś, to pewnie bym dał spokojniej już, tak? Chociaż tutaj jest rzeczy jakby za stówę i daje fan ta gra, więc czemu by nie? I trzecie pytanie, czy ta gra zostaje u mnie w kolekcji? No ta nie, bo to jest taki recenzencki krążący sobie egzemplarz, ale jak kiedyś One Deck Dungeon trafi do mnie, to pewnie zostanie na jakiś czas i będę się nim trochę bawił jeszcze, bo, bo czemu by nie? Ale mówię, w dwie osoby. Solo to jest dla mnie za nudne. No dobra, to by było na dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam, że nadal mnie oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, wbijajcie na Facebooka, na Instagrama. Linki są poniżej. Głoście dobre słowo o moim kanale i co najważniejsze, grajcie w planszówki i namawiajcie innych, żeby grali, bo to jest fajna rzecz. Po prostu fajna rzecz i warto. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się.